i odbyć z nim dwudniową podróż. A wśród nagród w konkursie S M S-owym są także przeloty luksusowym śmigłowcem.
Nie takim jak ten, który wystartował.
No to jest maszyna niemiecka. Można sobie dowolnie przesuwać godzin czasu pokazu. Przelot ręką pilota robi takie ciasne okrążenie. Śmigłowcowy ukłon, podejście do lądowania.
A za kilka chwil będzie można się spotkać z pilotem tej maszyny. Słyszeliśmy z Totenem. Którego Państwa dyspozycji będzie popisywał plakaty z panoramy Blanku. Będzie można się z nim spotkać w stoisku z udziałem między innymi stoisko znajduje się po prawej stronie od głównej trybuny. Za chwilę pilot tego z Wołkowa będzie do Państwa dyspozycji. Pilot linii Norwegian to zresztą miejsce spotkań innych gwiazd tegorocznych pokazów lotniczych w Góraszce. Będzie tam można spotkać także latające koty. Będzie można spotkać się i zdobyć autograf naszego mistrza akrobacji, którego oglądaliśmy, Roberta Kowalika. Będę Państwa o tym informował na bieżąco.
Latające kot jest nóż do przecinania drutów. Przy niskim lataniu w warunkach bojowych ważne jest zabezpieczenie, aby druty nie chwyciły, nie zderzyły się z niebezpiecznym coś
Ten śmigłowiec znalazł się w tył wystartowany.
coś wystającego, co jest tytułem ksiąg przewody w ramach siłami bojowymi. Charakterystyczny klekot, takie klaskanie kadłuba. Dla śmigłowca konfiguracji musi parować mocne ruchy, ale już pasażer przyczepił się karabinczykiem do pasa, który jest w krótkim się na wysokości otworze.
Za chwilę znajdzie się w kabinie. My czujemy to wiatru. Jesteśmy osunięci w
No i akcja zakończona.
Śmigłowiec odlatuje.
Pilot może odsapnąć, bo jednak lot postępowy to jest najprzyjemniejszy.